Myślał, że nikt tego nie zauważa. Przez długi czas utrzymywał wzrok skupiony, wyważony, niemal czysty. Ale było tam coś. Lekkie drżenie, subtelne wahanie. Dobrze ukryta nieobecność. Jakby nosił w oczach odbicie, które nie należało do niego. Ślad tego, co próbował zmazać. Jednak oczy, niezależnie od tego, jak dobrze są wytrenowane, nie potrafią ukryć ciężaru, który nie został strawiony. A ty to wiesz, bo już patrzyłeś na kogoś i zauważyłeś. Bez dowodów, bez wyznania. Po prostu zauważyłeś. Ten rodzaj winy nie krzyczy, ona cicho wycieka. W opóźnionych gestach, w napiętej postawie, w trudności z uśmiechem, który obejmuje całe ciało. A on to nosił. Mówił, że wszystko w porządku, ale nie mówił tego z duszą. Kiedy ktoś zbyt długo milczy o tym, co powinno być proste, zawsze istnieje jakiś powód ukryty pod językiem, a brak słów waży więcej niż jakiekolwiek dobrze skonstruowane kłamstwo. Starał się wyglądać na obecnego, ale był nieobecny w tym, co ważne. Zbyt obecny w szczegółach, które rozpraszają. Jak ktoś, kto udaje, że czyści stół tylko po to, by nie stawić czoła temu, co wypadło na podłogę. Ten, kto już obcował z wzrokiem kogoś, kto coś ukrywa, wie, o czym mówię. To prawie fizyczne. Można to poczuć. Maska nie opada nagle. Pęka powoli. Wzrok, który ucieka. Zdanie wyjęte z kontekstu. Cisza dłuższa niż zwykle. Aż do dziś. To, co powiedział, nie było tylko zdaniem. To było szczeliną. Punktem pęknięcia. Wyznanie nie przyszło gotowe, ale przyszło z bólem. A gdzie jest ból, tam prawda stara się wydostać. Czy zdarzyło ci się to wcześniej? Kiedy ciało mówi to, czego usta nie mają odwagi wyznać. Jeśli to kiedykolwiek się zdarzyło, napisz, musiałem to usłyszeć, bo są momenty, gdy prawda nie eksploduje. Ona po prostu nie potrafi już dłużej się ukrywać i to właśnie się stało. To, co dziś ujawnił, nie było tylko szczegółem. To było to, co podtrzymywało całe kłamstwo. Był mały, a zarazem absolutnie wszystko. Wiesz, kiedy ktoś przyznaje się do czegoś i nagle wszystko, co było na niewłaściwym miejscu, nabiera sensu? Nieprzespane noce, wyreżyserowane milczenia, pośpiech, by zmienić temat. Starał się wyglądać na całego, ale był rozczłonkowany od bardzo dawna. Ta wina nie powstała teraz. Została powoli zasiana, podlewana przez wygodę i karmiona strachem przed utratą wizerunku, który stworzył. Ukrywał się za argumentami, za dobrymi intencjami, za obietnicami rzucanymi w przyszłość. Ale dusza wymaga tego, co usta milczą. I dzisiaj to nie świat się zawalił, to zbroja. A kiedy to się dzieje?
Nie zostaje żadna maska. Tylko to, co jest. Tylko to, co zawsze było. Tylko to, co próbował utrzymać w niewidoczności, ale co już od dawna było dostrzegalne. Słyszałeś tę frazę wcześniej? Prawda wyzwala. Ale nikt nie mówi ci, że zanim wyzwoli, wyrywa, niszczy, rozdziera. Bo wolność nigdy nie przychodzi bez strat, szczególnie gdy zależy od uznania tego, co się negowało przez tak długi czas. To, co czuł dziś, nie było ulgą. Był to kolaps. Bo nie jest łatwo spojrzeć w swoje własne odbicie i przyznać, że samodzielnie podtrzymywało się kłamstwo. Jeszcze trudniej zauważyć, że wiele rzeczy, które wydawały się miłością, było tylko elegancką obroną przed konfrontacją z prawdą. Nie chciał zranić, ale zranił, bo pominięcie to też wybór, a każdy wybór bez odwagi ma swoją cenę. Dziś płaci, a płatność nie jest w bólu fizycznym. Jest w subtelnych stratach, zaufaniu, czasie, prawdziwej obecności, wzrokach, które nigdy więcej nie będą takie same. Prawda przyszła, ale zniszczenie już się stało. Czy to czujesz? Tę pauzę, gdzie słowo żałowanie zaczyna się rodzić? Uczucie jest prawie upiorne. Jest tam, ale już nie jest tym samym. A ty też nie jesteś, bo kiedy prawda przychodzi, zmienia nawet przeszłość. Rzeczy, które wcześniej wydawały się niegroźne, teraz zyskują inne światło, inny ciężar, inne znaczenie. Pamiętasz gesty, wypowiedzi, wybory. I wszystko teraz wydaje się częścią premedytowanego scenariusza. Jakby od samego początku ćwiczył, jak ukryć ból, nie otwierając ust. Ale były pęknięcia. Zauważyłeś. Chociaż nie wiedziałeś, co to jest, wiedziałeś, że nie jest cały. A teraz wszystko się potwierdza. Nie jako zemsta, ale jako cykl. Próbował zatrzymać czas wymówkami. Ale czas nie szanuje tych, którzy uciekają od siebie. Suma rzeczywa ciąży, a ciało czuje. Dziś nie patrzy w oczy tak jak dawniej. Nie utrzymuje słów z tą samą pewnością. Nie udaje bezpieczeństwa. Nie stracił wszystkiego, ale stracił to, co najtrudniejsze do odbudowania. Uczucie bycia godnym zaufania. A to nie wraca z obietnicami. Może wierzy, że wciąż jest czas. I w pewnym sensie zawsze jest. Ale nie po to, by wrócić do tego, co było. Bo niektóre maski, gdy już opadną, nie nadają się do zakrywania. Łamią się w sposób, który odsłania nie tylko twarz, ale intencję kryjącą się za spojrzeniem. A gdy to się zdarza, druga osoba musi zdecydować, zostaje, czy odchodzi, zabierając ze sobą kawałki czegoś, co nigdy nie było całe? Ten wybór nie jest podejmowany tylko umysłem. Jest podejmowany ciałem, historią, pamięcią tego, co zostało przeżyte.
Bo nawet gdy prawda jest wypowiedziana, istnieje echo, które wciąż krzyczy wewnątrz. Dlaczego tak długo to ukrywał? To nie tylko błąd, to trwanie kłamstwa. To chłód podtrzymywania czegoś tak głęboko, przez tak długi czas. Czy czułeś to już? Ten rodzaj rozczarowania, które powoli pali? Które nie krzyczy, ale koroduje? Myślał, że chroni, ale opóźniał nieuniknione. A nieuniknione nadeszło. Nie wyobrażał sobie, że milczenie też może zdradzić, ale zdradziło. I nie stało się to z dnia na dzień. Było jak rdza, mała, prawie niewidoczna plama, która się rozszerza bez hałasu. Dziś to zobaczył. Nie tylko dlatego, że został skonfrontowany, ale dlatego, że po raz pierwszy usłyszał dźwięk własnej pustki. Wiesz, kiedy wszystko na zewnątrz milknie, ale w środku wybucha głuchy hałas, rodzaj krzyku bez głosu, świadomość, która w końcu odmawia zaśnięcia? To jest to. To, co poczuł, nie było żalem, że przemówił. To był rozpacz, że tak długo zwlekał. Bo teraz wie, to, co zostało utracone, to nie tylko szacunek innych. To był sam sens godności. Patrzy na siebie i już się nie rozpoznaje. Nie dlatego, że się zmienił, ale dlatego, że w głębi zawsze wiedział, kim jest i starał się unikać tego spotkania, jak tylko mógł. Są ludzie, którzy wciąż uciekają od samych siebie. Noszą uśmiechy, inscenizacje, wyrachowane gesty. Ale pewnego dnia życie przystawia lustro dokładnie na środku klatki piersiowej i pyta bez słów. A teraz? Dziś był ten dzień dla niego. I najgorsze nie było to, że został odkryty. To była świadomość, że sam już nie potrafił nosić wersji, którą stworzył. Bo każde kłamstwo wymaga utrzymania. I to męczy. Męczy ciało, męczy wzrok, męczy pamięć. Wiedział, że ten moment nadejdzie, ale liczył na to, że będzie za późno. Tak późno, że nikt już się nie przejmował. Tak późno, że nawet on już nic nie czuł. Ale wciąż były osoby, które patrzyły. Wciąż były osoby, które się przejmowały. I dlatego boleśnie. Nie płakał z wstydu. Płakał, bo zrozumiał. Bo w końcu zobaczył to, co wcześniej próbował odwrócić. To nie byli inni, którzy go oskarżali. To był jego własny wzrok. I nie ma ciężaru bardziej nie do zniesienia niż spojrzenie własnej świadomości. Prawda przyszła jak przypływ. Nie prosiła o pozwolenie. Nie dała czasu na zorganizowanie wymówek. Nie szanowała rytuałów pozorów. Po prostu przyszła. Tak jak każda prawda przychodzi. Bez makijażu. Bez wymuszonego uczucia. Bez emocjonalnej litości. Prawda po prostu jest. I dlatego maska, którą nosił, po prostu pękła. Nie zsunęła się. Nie opadła powoli. Pękła, jak porcelana uderzająca o zimny marmur. Roztrzaskana. A w odłamkach zobaczył fragmenty tego, co starał się chronić. Ale już było za późno. Nie było już gdzie się schować, bo teraz kto go widzi? Widzi wszystko. W tym, co przysięgał, że nikt nigdy nie zauważy.
Rozumiesz to? Ta uczucie, że jesteś nagi, ale nie w sensie fizycznym. Nagi w sobie? Nagi ze wszystkich emocjonalnych zabezpieczeń, które podtrzymywały narrację? O tym właśnie mówimy. Nie został zdemaskowany. Został odsłonięty. I to jest głębsze, bardziej ostateczne, bardziej okrutne. I właśnie tutaj wchodzi najtrudniejsza część. On nie wie, czy potrafi odbudować. Nie z braku chęci, ale ponieważ nie wie, od czego zacząć. Kiedy wszystko, co podtrzymywało wizerunek, zostało rozmontowane, nie zostaje nic poza gruzami. Aby naprawdę odbudować, trzeba nie zabierać ze sobą gruzów. Ale kto potrafi to zrobić? Kto potrafi zostawić za sobą to, co uważał za część siebie? Na tym etapie jest teraz. W emocjonalnym limbo. Między tym, kim był, a kim jeszcze nie potrafi być. Czy kiedykolwiek byłeś w takim miejscu? W tym miejscu, gdzie wszystko wydaje się być karą, ale w głębi jest tylko konsekwencją? Gdzie milczenie drugiej osoby rani cię bardziej niż jakikolwiek krzyk? Bo to w tym milczeniu mieszka prawdziwy ciężar błędu. Kiedy wszystko było pod kontrolą, wierzył, że wystarczy nie mówić. Ale teraz zrozumiał. Uchybienie też komunikuje. Ono nie tylko mówi, ono krzyczy. A ten, kto był po drugiej stronie, usłyszał. Nawet nie wiedząc, jak to wyjaśnić. Nawet bez dowodów. Nawet bez pewności. Postrzeganie zawsze przychodzi przed słowem. I dlatego jego spojrzenie nigdy do końca nie przekonywało. Bo ciało mówi to, co dusza już nie znosi ukrywać. A dzisiaj jego ciało się zawaliło. Ale jest coś jeszcze bardziej okrutnego w tym wszystkim. Zdał sobie sprawę, że stracił zdolność słuchania drugiego człowieka. Nie tylko prawo do mówienia, ale prawo do bycia wysłuchanym w dobrej wierze. I to boli w dziwny sposób. Bo nawet mówiąc prawdę teraz, odczucie jest takie, jakby słowa były spóźnione, stare, wyczerpane, bez autorytetu. I wtedy on rozumie. To nie jest przebaczenie, co jest daleko. To wiarygodność zniknęła. Mógłby spędzić godziny na tłumaczeniu, płacząc, przysięgając, że czuje, że się zmienił, że wszystko zrobiłby inaczej. Ale nic z tego nie utrzymuje się. Kiedy zaufanie zostało implodowane od wewnątrz. Prawda ma swój moment. Kiedy przychodzi poza czas, już nie leczy. Odsłania. I to właśnie zrobił, choć niechcący, odsłonił za dużo, za późno, w momencie, gdy druga osoba już uczyła się żyć, nie potrzebując więcej niczego słyszeć. To zniszczyło go bardziej niż sama wina, bo myślał, że wystarczy wyznać. Ale to nie wystarcza. To, co było zaprzeczane przez zbyt długi czas, nie wraca do pełni za pomocą jednej prawdy rzuconej w eter. Potrzebna jest odbudowa, ale nie byle jaka. Odbudowa, która zaczyna się bez pewności powrotu, bez gwarancji, bez odpowiedzi i być może bez nikogo, kto czekałby po drugiej stronie. Ale coś w nim, choć jeszcze słabe, nie umarło. Mała część, może niedostrzegalna, Wciąż chce na nowo się nauczyć. Nie nauczyć się mówić, ale być prawdziwym, nie czując potrzeby usprawiedliwiania się. To jest subtelne, ale głębokie. Bo już zrozumiał. Problem nie tkwił w błędzie. To był teatr, powtarzanie, wybór, by się chronić, zamiast odsłonić. A teraz, jeśli istnieje jakakolwiek możliwa odkupienie, zaczyna się od przeciwieństwa. Całkowita ekspozycja. Wrażliwość bez gwarancji. Otwartość bez kontroli. Stoi przed przepaścią, której unikał przez całe życie. Być przejrzystym, gdy już nikt niczego od niego nie oczekuje. To tutaj dusza naprawdę się zmienia. Nie kiedy wszystko ma się udać, ale kiedy wszystko wydaje się nie mieć odwrotu. To jest moment, w którym coś głębokiego i niewidzialnego zaczyna się poruszać wewnątrz. Nie ma nazwy, nie ma struktury, ale jest realne. Czy kiedykolwiek to poczułeś? Ten wewnętrzny apel, aby pozwolić umrzeć postaci i wreszcie narodzić się jako ten, kim zawsze byłeś? To jest miejsce, w którym się teraz znajduję. I choć boli to, choć wydaje się niemożliwe, jest szansa. Ale nie przychodzi łatwo, ani szybko, ani przewidywalnie. Ona przychodzi, tylko dla tych, którzy są gotowi już nie uciekać. Myślał, że nikt tego nie zauważa. Przez długi czas trzymał spojrzenie mocne, wytrenowane, niemal czyste, ale był w nim subtelny drżenie, źle skrywana nieobecność. Jakby oczy nosiły odbicia, które nie były jego, ślady tego, co próbował wymazać. I wiesz o tym, bo już patrzyłeś na kogoś i zauważyłeś. Bez dowodów, bez konfesji, po prostu zauważyłeś. Wina nie krzyczy, wycieka w milczeniu, w opóźnionych gestach, w napiętej postawie, w trudności z uśmiechaniem się całym ciałem. On mówił, że jest dobrze, ale nie mówił tym, co pochodzi z duszy. A gdy ktoś za bardzo milczy o tym, co powinno być proste, zawsze istnieje powód zakopany w języku. Brak słów waży więcej niż jakiekolwiek kłamstwo. Starał się wydawać się cały, ale był rozbity. Ktoś, kto obcuje ze spojrzeniem osoby, która coś ukrywa, wie, o czym mówię. To niemal fizyczne, można to poczuć. Maska nie opada nagle, pęka powoli. Dłuższa cisza, spojrzenie, które umyka, zdanie, które nie pasuje, aż pewnego dnia pęka. To było dziś. To, co powiedział, nie było tylko zdaniem. To była szczelina. Wyznanie nie przyszło w całości, ale przyszło z bólem. A gdzie jest ból? Tam jest prawda próbująca wydostać się na powierzchnię. Zauważyłeś to kiedyś? Kiedy ciało mówi to, czego usta boją się powiedzieć. Jeśli to zdarzyło się z tobą, napisz: musiałem to usłyszeć. To, co ujawnił, nie było szczegółem. To była podstawa całego kłamstwa. Małe, a jednocześnie wszystko. Nagle wszystko miało sens. Wyuczone milczenia, niespokojne noce, pośpiech, by zmienić temat. Ta wina nie narodziła się wczoraj. Była podlewana wygodami i strachem przed utratą stworzonego wizerunku. Ukrył się za argumentami, dobrymi intencjami.
Ale dusza domaga się tego, co usta milczą. A dzisiaj nie świat się zawalił, zawalił się pancerz. A kiedy to się dzieje, nie zostaje żaden przebranie. Zostaje tylko to, co jest, to, co zawsze było. Słyszałeś, że prawda wyzwala, ale zanim wyzwoli, rwie, wyrywa, rozdziera, bo wolność zawsze wymaga strat. On nie poczuł lekkości, poczuł kolaps. Przyznać, że utrzymał kłamstwo, to spojrzeć w siebie i nie rozpoznać siebie. Zdać sobie sprawę, że dużo z tego, co wydawało się miłością, było tylko obroną. Nie chciał zranić, ale zranił, bo zatajanie również jest wyborem, a każdy wybór bez odwagi ma swoją cenę. Dziś zapłata przyszła w postaci niewidocznych strat, zaufania, obecności, spojrzeń, które już nigdy nie będą takie same. Prawda nadeszła, ale zniszczenia już dokonały się. Gdy prawda się pojawia, zmienia również przeszłość. Gesty, słowa, wspomnienia, teraz wszystko waży inaczej. Dostrzegasz, że pęknięcia były tam od początku. Myślał, że chroni, ale tylko odkładał to, co nieuniknione. A to nieuniknione nadeszło. Cisza również zdradza, zdradza jak rdza, zaczyna się mało niewidocznie, aż zje wszystko. Dziś usłyszał dźwięk własnej pustki. Nie płakał z powodu wstydu. Płakał, bo zrozumiał. Spojrzenie własnej świadomości nie ma większej wagi. Maska nie spadła delikatnie, rozbiła się, wysypała się, a w fragmentach zobaczył, że nie ma już gdzie się ukryć. Teraz, kto go widzi, widzi wszystko. Nawet to, co przysięgał, że nikt nie zauważy. A najokrutniejsze nie jest być obnażonym, jest być ujawnionym. I wobec tego nie wie, czy potrafi odbudować. Bo nie ma już gruntu, tylko gruz. Odbudowa wymaga nie zabierania gruzów ze sobą. Ale kto potrafi? Kto porzuca to, co uważał za część siebie? To jest ten limbo, w którym się teraz znajduje. Między tym, kim był, a tym, kim jeszcze nie wie, że może być. Czy ty też tam byłeś? W tej przestrzeni, w której wszystko wydaje się karą, ale jest tylko konsekwencją? Gdzie cisza drugiego rani bardziej niż jakikolwiek krzyk? Bo to w tej ciszy mieszka prawdziwy ciężar błędu. Percepcja zawsze przychodzi przed słowem. Dlatego jego spojrzenie nigdy całkowicie nie przekonywało. Bo ciało mówi to, czego dusza już nie wytrzymuje. A dziś jego ciało się zawaliło. Ale wciąż pozostało coś małego, prawie niewidoczne. Chęć do ponownego nauczenia się. Nie ponownego nauczenia się mówić, ale bycia prawdziwym bez potrzeby usprawiedliwiania się. I może to właśnie tam tkwi szansa.
Nie w obietnicy żalu, ale w wrażliwości, która się oddaje. Czy kiedykolwiek poczułeś to wezwanie? Ten wewnętrzny impuls, by pozwolić zginąć postaci i w końcu stać się tym, kim zawsze byłeś. To jest ten moment, w którym on teraz jest. I tylko ten, kto przestanie uciekać, będzie mógł przejść dalej. Ta rozmowa się tutaj nie kończy. W następnym wideo pokażę Ci to, czego nikt nie dostrzega. Kliknij i kontynuuj ze mną.